Cześć, z tej strony Flax z kanału Kooperacja. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Turmoil. E, dobra, lecimy sobie dalej. Mm, najpierw wpadnijmy do salonu. Kogo mamy? William. Mnie interesujesz za trzy i pół siedemdziesiąt jeden. Może być w sumie. Dajmy to. Ile mamy? dziewięćdziesiąt tysięcy. Słuchajcie, head size'a? No, na razie nie. Kupmy sobie jakieś udziały. Halo? trzy procent, dobra. No takie piętnaście tysięcy można by dać za to. Jak się uda dobrze kupić. Mm. No. Dobra, trzynaście osiemset może być. Mi to pasuje. siedemdziesiąt siedem tysięcy. O. Nie, to zostawiamy na ostatnią mapkę. Lecimy. Kupujemy sobie lenda. <clears throat> Gdzie tu się będzie każdy bił? Tutaj, tak? Mhm, no to ja może sobie polecę tutaj. Zobaczymy, co tu jest. Dobra, wypadł stąd, frajerze. Dobra, poszło. Elegancko. Lecimy. Dyk. Dwóch dozerów, jak zawsze na początek. Dobra, ty masz coś tutaj. Brrr. Kopuj, kopuj. Trzech starczy? Starczy. O, dobra. Duże? Nie za dużo. Niedobrze. Ale tam zaraz jest drugie. No to super. To powiększamy to od razu. Mm, mamy dwieście sześćdziesiąt sześć. Proszę mi tu z prawej strony sprzedawać typki. <clears throat> Dobra. I chciałem to ogólnie tak zrobić, żeby mi się zmieściły dwa super silo, znaczy dwa silosy zwykłe, ale chyba zrobiłem za mało miejsca. Dobra, życie. Nic się nie poradzi. Dajmy do uzera jeszcze jednego. Na początek niech tam sobie szuka typ. Okej. No i co? Jeszcze jednego może. Już cena spada. Leci na ryj cena. Może zróbmy sobie tak. Wejdzie jeszcze jeden. Wejdzie. Zajebiście, super. Ty masz tam przy końcu, gościu. A, musimy zrobić tak samo jak coś. Raz, dwa. Czyli możemy gdzieś tutaj sobie to postawić. Dobra. Może gdzieś trafimy, tak jak ten. Dobra, jest tutaj, fajnie. O, tu jest też coś większego, takiego w miarę. To robimy od razu pipe dwa. Już cena zaczyna spadać z tej prawej strony, czyli trzeba, trzeba to monitorować. Może dajmy tu ze dwóch, niech sprzedają. O. Fajnie, a my może pociągniemy tu rurkę.
Dobra. Proszę mi tu powiększyć od razu temat. Uuu, halo panie. Bo ci tu nie wyrabiają. Tu mamy gaz? Tak. Mhm, mamy gazozo. Hmm, fajnie było sobie powiększyć ten temat. Ale cena oczywiście już mega spada w dół. Jeszcze jednego gościa. Hmm, tutaj będzie trzeba zupgrade'ować silos. Hmm, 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 niedobrze, powiem wam szczerze. Może weźmy trzech, niech wozi. Chociaż sobie większe wagony weźmiemy. To będzie spoko bardziej, bo tu już się zaczyna ten dwadzieścia. Dawaj, dawaj, dawaj typie. O, dobra, jest super. Zarąbiście. Zwiększmy silos. Jakoś tak nam topornie idzie ta mapka, powiem szczerze. Dobra, dawajcie. Wszyscy, bo potrzebuję hajsu. Hmm. Może jeszcze jeden wóz zrobimy, dwa wozy i kolejny silos. Na razie zróbmy tak. sto dwadzieścia. No kurde, no jest cena kaszanka straszna. Ech, dobra, nic nie poradzimy. Musi się to tak ogarniać na razie powoli. Dobra, strzelmy sobie może gdzieś tutaj. Nic tutaj nie ma. Hmm. Ale będzie beka, jak zaraz trafimy w jakiś kam... O, dobra, mamy coś, fajnie. Super, trafiliśmy. Jeszcze jednego typa. Yy, mole sobie może pukniemy. Cztery, nie cztery mole. Wow, tu jest kolejne. Tu jest dosyć duże z tego co widzę. Może sobie polecimy tak, tak, tak. Nie trafimy na kamień. Tutaj też coś mamy, okej, fajnie, tu jest coś dużego. Mega, tu mamy też, czy tu będzie ropka? Tak, tu jest też chusteczkę duże złoże. Dobra, nic się nie poradzi, muszę zrobić tak.
Co tam się stało? Halo. Ja bym w gaz gdzieś trafił. Temat. Dobra, to weźmy sobie trzech jeszcze. Dobra, cena już jest w miarę, to weźmy pięciu załóżmy. Super silo nie stać mnie, niedobrze. Ile to kosztuje? Kurwa, siedemset pięćdziesiąt, dobra. Ale zróbmy to. W ogóle to jest zajebista cena, nie wiem dlaczego nie sprzedaję. Sześciu, niechaj tam sobie weźmie. Yy, może trochę moli sobie kupimy jeszcze. Tu, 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 tu. O. Okej. Niech tam robią robotę. O, tu w ogóle jest takie zajebiste źródło, a ja to robię na pipe ten. Masakra. Dobra, tu mamy jakiś gaz. Tu mamy gaz. Z prawej strony musimy sobie kupić podłączenie jeszcze jak coś. No ale dobra, to nie ma tak znaczenia bardzo, bo zrobimy tak, tak. I tak, o. O, tu już się ogarnęło. Wyssało się? No dobra, to spoko. Dajemy tutaj. Może zrobimy tak. I proszę mi tu powiększyć zaraz miejsca. Super. Jeden super silos już jest prawie pełny praktycznie. Może postawmy tutaj drugi taki zwykły. Halo. Dobra. Giteczko. No i powiększmy to jeszcze. Dobra, trzech, ok. O, halo! Nie sprzedawać mi to. Może tu za dwóch, o. dwieście pięćdziesiąt. dwudziestu. Dobra, okej. Okay. Może znowu parę moli sobie pukniemy. Tutaj fajnie przeorały ten teren, tak swoją drogą. O, może zróbmy tutaj tak. O. Insufficient funds. Nieźle, nie mam kasy. O, ropka cały czas się pompuje, słuchajcie. O, tu mamy dwa kolejne źródła gazu. W ogóle to jest w chusteczkę duże, trzeba to powiększyć na pipe trzy moim zdaniem. Dobra, super silo. Tu już się wypompowało. Zróbmy do zera, może jednego. Okej. Bum, bum.
Dobra, puk, puk. Tu zrobimy trójeczkę. Yy. Okej, tu zrobimy tak. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Może zróbmy o tak, tak i tak. O, fajnie, zarąbiście. Dobra, proszę mi tak nie sprzedawać bardzo, bo przecież się zaraz zrobi lipa i będzie jak tutaj żyć. Dobra, Dozer nic nie znalazł, czyli ropy już więcej nie znajdziemy, słuchajcie. Niech oni mi to wszystko tu napełniają. Tu jeszcze tak jest jakoś kapciowato. Będę musiał tak zrobić i obydwa odciąć, żeby nie zapomnieć. Dobra. Super. Tu mi proszę kolejny silos puknąć, panowie. Ło, ale się normalnie wszyscy rozpędzili. Dobra, dwadzieścia pięć, więcej nie mogę. Hair size'a. Może byśmy tu zrobili tak? Będzie jakoś pompować lepiej. No dobra, w każdym razie jest w miarę. Może jakiś mol tu jeszcze, tutaj. Tutaj, tutaj, no nie wiem. I tu, dobra. Dobra, trzy tysiące. Brr, brr, brr. Może niech się napełnią, aż to wszystko zejdzie i będzie ok. Dobra, proszę mi tu nie sprzedawać. W ogóle z tej strony jest jeden trzy, dużo lepsza cena. Hmm, czy to wszystko? Tak sobie patrzę, tu jeszcze zerkam, ale chyba, słuchajcie, to wszystko. Zamykam tematy. Puk, dociągamy rurkę. Hmm. No i dobra, i lecimy z gazem. Nie ma co czekać. Pompować mi cenę. Pięknie. Dobra, cena już leci do góry. Jakoś tak turbo tutaj gazu dużo nie ma. Także nie będziemy też czekać tak do ostatniej chwili. Dobra, jedziemy. O, wszyscy! Wszystkie dwadzieścia pięć.
jeden pięćdziesiąt, jeden sześćdziesiąt. Fajnie. Dobra, dawaj, sprzedawać. Po dwa. Muszę sobie chyba tego heart size'a kupić większego. dwa sześćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt, super. No to teraz się strzeliłem mega. Już cena zaczyna spadać. Dobra, zarąbiście. pięćdziesiąt sześć tysięcy. Wszystko? Jeszcze poczekamy sobie, żeby ten gaz cały zleciał. Stop level. Czy był diament? No jak był, to miałem pecha, że go nie znalazłem ogólnie. Nie, nie było. Dobra, super. Wszystko wyczyszczone, bez spillage'u. trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć tysięcy zarobione. Fuck yeah, zarąbiście. Eee, dobra. Lecimy do salonu najpierw oczywiście. Kyle, co ty dajesz? Eee, left in dziewięćdziesiąt. Mm, right in dziewięćdziesiąt jeden. Tu też jest pięć dwieście, tu pięć pięćset. Daj mi to. Do lefta. Eee, ty mi nic nie dajesz. Barney. Pillage. Nie, nie chcę. Dobra. <clears throat> Do stock auction lecimy. trzy procent znowu. No to może tak samo. Nawet ze dwadzieścia tysięcy bym dał. Zobaczymy, jak to się tam poleci. Mm, spada, spada cena dwadzieścia. Dobra, piętnaście, zajebiście. Wow, zarąbiście. trzynaście procent mamy share'u. Także całkiem sympatycznie. Stables, słuchajcie, mam sto dziesięć tysięcy. E, wiecie co, ja na razie nie będę sobie tam powiększał tego, no bo już kończymy mapkę praktycznie. Także lecimy... Ojej, ja do ciebie nie chcę. Lecimy do Town Halla, kupujemy sobie land i ostatnia licytacja. No było pięćdziesiąt dwa, słuchajcie. Także trafiłem chyba... Ja tam licytowałem? Tak, ja tam licytowałem, to było fajnie. Może podbijmy cenę do pięciu. sześć. <laughs> Dobra, to już się dziesięć tysięcy zrobiło, czyli ja się wycofuję. Kategorycznie. Może pójdźmy sobie tutaj. Oni niech się tam biją. Bo tam już się robi chore. piętnaście. Ej, halo, wypad, typie. Dobra, jest. piętnaście tysięcy dała laska. Nieźle. Gdzie tu szukać zarobku? Jej sprawa. Lecimy. Ostatnia mapka. Dobra, panowie, szukać mi. Tu bez, bez ekscesów jakichś. Także może o.
Gdzieś będzie u góry? Nie. Tu? Dobra, jest, trafiliśmy. Yy, może trzech? Dobra, coś dużego. No, opłaca się robić dwójkę pipe'a. Może jeszcze jeden konik i jeszcze jeden konik. Pięciu. Będzie mi szybko może robić kasę. Pięciu. Dajmy jeszcze jednego tutaj typa. Niech tam robi mi robotę. I może mole pukniemy. Tak na dzień dobry, jeszcze nigdy tak nie zaczynałem. Ale zobaczmy. Dobra, ty masz coś tam dalej. To lecimy od razu tak. Ty już gaz znalazłeś, zajebiście. I bum, strzeliłem się idealnie. Dobra, ja tu sobie odkryję i tutaj dwa gazy mamy, takie, takie sobie źródła. E, halo! Łajzy! Robicie mi tu lipę, no. Powiększmy od razu wozy. Będzie dużo lepiej. I ty masz tam, słuchaj kolego. No może zróbmy tutaj, tak? O, brak, brak funduszy. O, będzie spoko. To puknijmy sobie drugi raz mole. O. Mole są bardziej chyba, bardziej się je opłaca robić. Ja cię sunę, ile tu z gazu. Dobra, w ogóle zróbmy sobie silos. O. I drugi. Może najpierw niech jeden będzie. I do zera. Czy on coś tam jeszcze znajdzie, typ. Typie złoty. Może powiększmy rurę. O, ty w mordę, na samym końcu coś tam masz. Mam nadzieję, że nie u góry. Dobra, tu jest. Dobra, polećmy tak, w takim wypadku. Dobra, to było już to. Fajnie. Może jeszcze jeden z tej strony, gościu. Ha, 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 ha. Do trzech jeszcze. Tu jest dosyć, dosyć duże tutaj, to może zróbmy tutaj tak. I ty masz coś tam na końcu. No to jeszcze nic nie wyszło. Ale okej, może się jakiś diament tutaj upoluje. To będę sobie robił tych moli ciut więcej niż zawsze. Dobra, ty już nam się zapełniasz, kolego. Może zróbmy tak. Tu mamy kolejne źródło gazu, zobaczcie.
Aha, to jeszcze gościu szukasz. Czy coś znajdziesz? Czy nie? dwa dwieście w międzyczasie mamy cashu. Nie ma. Dobra, czyli, czyli więcej już nie będzie. Tam jeszcze jakiś gościu szaleńczo macha. No ale dobra, no to już nic nie wymyślę. Gdzieś tam niżej to musi być. O, uhuhu, mamy sporo tego gazu tutaj, słuchajcie. Pnijmy sobie na pewno to, no bo to jest całkiem spoko. Z jednej platformy, czyli tam jakoś bez szału. Powiększmy sobie pipe'a. Może zróbmy tak. O, będzie też spoko. O. Dobra, niech to pompuje się teraz ostro. Jest tam, kurwa, takie maluteńkie na samym końcu, no. O. Dobra, mam pięć tysięcy, dobra, to już może wystarczy mi. Tak ogólnie, o, tu jeszcze mi się trafił ten. Swoją drogą, gaz. Nie, naprawdę, jak na taką małą mapkę, to tego, tego gazu to tu jest opór. Bo w ogóle tu jest dosyć też duże źródło, z tego co widzę. Dobra, dawajcie mi tutaj teraz. Typy. Hm. Śmiesznie to zrobiłem tak swoją drogą, nie? No ale dobra, nieważne. Tu zaraz będzie pusto. Halo! Kurde. Fucking shit, tak. O, dobra. Zawsze można herd size'a zwiększyć. Tam zrobimy super silo. Już nie będziemy tam dziesięciu stawiać znowu. O, tu już się skończyło. To może zróbmy tak. No, oż ty w mordę. Kamień trafiłem. Ale tu się sraczka zrobiła za przeproszeniem. Se. No zobaczcie, akurat taki mały. No nie mogę. Dobra, coś trzeba sprzedać jeszcze, bo nie mam też zbytnio kasy. Pod infrastrukturę tak w ogóle tego. A to może być w sumie. Fuck, muszę jeszcze wydać to siedemset pięćdziesiąt, albo może i nie. Tak się uda?
Gdzie trafiłem w kamień? Tutaj. O, dobra. To już taka sama końcóweczka jest. Także spoko. Może jeszcze malutkiego tu postawimy? Dobra. Dużo tu jeszcze tego jest? Dobra. Nie no, sama końcówka. Dajmy jeszcze tu po molu jakimś, niech porobię parę dziur. O. Dobra, spoko. Mm. Dobra, pusto. Niech to zejdzie wszystko. Dobra, dawajcie, bo już kurde nie ma czasu. Yy, zamykamy. Yy, lecimy sceną. Tak. Kurwa, tu jeszcze jakbyś... No nie dostanę się do tego, no jaka beka. Alo, jakoś F P S-y mi giną. No zobaczcie, to, że w ogóle w skale się zrobiło. No siedemset pięćdziesiąt. Dobra, dawajcie tego drilla. A, żebym miał jeszcze ten. Dobra, super. To pukniemy sobie jeszcze dwa koniki. Mamy siedemnaście. Niech się cena pompuje. Dobra, lecimy. dwadzieścia. No jeszcze tak. Może tak bez przesady, dziesięć na razie. Bo tu jeszcze dosyć sporo tego gazu jest. Tam jednak te złoża były całkiem, całkiem. dwadzieścia. Dobra, teraz dawać wszyscy. No i dobra, zaraz wszystko zejdzie. czterdzieści cztery tysiące. Tak jeszcze patrzę, czy diament jakiś coś, ale nie widzę nigdzie. Stop level. No i co, byłeś, łachu? Ha, zobaczcie, nie było. No dobra, czyli tak to wyglądało. czterdzieści siedem tysięcy żeśmy zarobili, czyli całkiem niezła kwota moim zdaniem, jak na taką ostatnią mapkę. Znaczy na ostatnią, ostatniej tak jest. Winter is coming. Lecimy na zimową planszę, a tym co? Czasem co, dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania profilu kanału. Dzięki, na razie, cześć, dawajcie łapę w górę i suby. Na razie.